Sandy started out as a typical October hurricane forming in the Caribbean where the waters are still plenty warm and the conditions favor hurricanes.
Sandy narodził się jako typowy październikowy huragan powstały z ciepłych wód Karaibów. dwudziestego piątego października dwa tysiące dwunastego roku Sandy uderza w Kubę i zmierza na północ. Tymczasem z zachodu nadchodzi silny sztorm.
And we ended up with this hybrid storm that was essentially a hurricane in the center, but surrounded by a nor'easter.
Powstała hybryda złożona z huraganu otoczonego sztormem.
The combo storm, the hurricane and that northern nor'easter combined together and grew into a monstrous storm nearly a thousand miles across.
Ta potężna kombinacja dwóch połączonych żywiołów urosła do monstrualnych rozmiarów. Jej średnica wynosiła ponad tysiąc pięćset kilometrów. dwudziestego ósmego października Sandy zmierza w stronę wielkich ośrodków miejskich.
It literally took a left. I mean, think about yourself at a stop sign, and you, you get your left direction on, and you take a ninety degree left turn.
Jakby stanął na światłach, wrzucił kierunkowskaz i skręcił o dziewięćdziesiąt stopni w lewo.
That's essentially what Sandy did.
Zmiana kursu osłabia jego tropikalny charakter. I tak Sandy staje się supersztormem.
Superstorm was not a technical term.
To nie jest termin naukowy, tylko obejście prawdziwej nazwy, czyli posttropikalny cyklon Sandy, która nie brzmiała dość groźnie.
It was a descriptive term to avoid calling it the correct name, which was post-tropical cyclone Sandy, which I just didn't think sounded very dangerous. We didn't want anybody thinking that in any way the storm was over because it had made this transition into this other kind of meteorological form.
Nie chcieliśmy, by ktokolwiek pomyślał, że najgorsze już minęło, bo sztorm zmienił charakter. Siła żywiołu powoduje na północnym wschodzie ogromne zniszczenia.
We had tremendous storm surge flooding along the New Jersey coastline, which was amplified by devastating waves that took out homes along the beaches.
Mieliśmy potężną falę sztormową na wybrzeżu New Jersey, a wdzierająca się na ląd woda niszczyła przybrzeżne domy.
The storm surge with Sandy was so remarkable that it even flooded the subways in Manhattan.
Fala sztormowa zalała nawet metro na Manhattanie. Sandy rozproszył się drugiego listopada, kiedy Virginia Zachodnia i Appalachy zniknęły pod warstwą śniegu.
I was director of the National Hurricane Center at the time, and I think I'm the only director to ever have briefed the President of the United States on a hurricane, which included information about blizzard conditions.
Byłem wtedy szefem Narodowego Centrum Huraganów i otrzymałem niepowtarzalną szansę przygotowania dla prezydenta raportu, uwzględniającego zarówno sztorm, jak i nadchodzące śnieżyce. Supersztorm spowodował w Stanach szkody o wartości sześćdziesięciu pięciu miliardów dolarów i zabił siedemdziesiąt dwie osoby.
That's kind of a superstorm. It has everything.
Nazywamy go supersztormem, bo przyniósł komplet trudnych warunków pogodowych, a nawet śnieżycę.
It has all weather elements, severe weather, tropical weather, winter weather.